Patrzcie, ile u nas śniegu nawaliło. Ja pitole. Ja idę sobie normalną drogą tą, co zawsze do pracy idę. Jezu, że im buty nie przemokły. To jest najgorsze, chociaż w pracy mam buty zamienne. Ja pitole. Zachciało nam się śniegu. Śniegu nam mało było. Teraz mamy. Ale chyba mimo wszystko taki śnieg to jest dobry trening. <laughs> Mega dobry. Ktoś tu przede mną szedł, to teraz wykorzystamy ten fakt i pójdziemy po jego śladach. Uff, po prostu będzie zdecydowanie lepiej. Właśnie to jest minus taki, jak rano się pracuje, że jeszcze po prostu jest nieodśnieżone wszystko. Jest szansa, że przy bloku choć może trochę będzie odśnieżony. Wygląda, że chyba jest odśnieżony. Zaraz zbadamy sprawę. Wow. Tu jest trochę wyjeżdżone, bo odśnieżone to nie za bardzo, ale tu powiedzmy jest nawet przyzwoicie odśnieżone. Uff, już prawie jestem w... Powiedzmy, że idzie przejechać, ale jeszcze wow, zaspy są jednak. Mam nadzieję, że zdążę na wcześniejszy autobus. Chociaż z takim tempem, w takim tempie, po takich zaspach będzie ciężko i dla mnie, i dla autobusu, bo na ulicach też myślę, że nie jest lepiej. Takich zasp tutaj prosto. Przy sklepach jest szansa, że nie będzie zasp. Ten w oddali sklep ma bardzo dobre orzeszki. Jezu, migdał, cynamon w białej czekoladzie. I tu właśnie najczęściej kupuję tutaj. Te produkty tu macie takie odżywki białkowe, te blueberry, dżemy, więc spoko. O, widzę, że na drogach jest nie lepiej. Czy jest szansa, że zdążę na wcześniejszy autobus, ale co z tego, jak on będzie bardzo wolno jechał. Zresztą, zobaczcie sami. Tik. To takie zaspy. Chlastach.
Chrost, chrost. O kurde, coś pojechało. Uhu. Dzisiaj utwierdzę coś się to, że jednak nie cierpię śniegu i zimy. Już jestem z powrotem w domu. Chciałam nagrać wam w sumie drogę powrotną, ale nie nagrałam, a dlatego po prostu z przystanku mnie zgarnęła znajoma i po prostu no nie miałam okazji nagrać. No wyszło jak wyszło, szkoda, ale... No więc taka sytuacja miewa się, jeśli chodzi o śnieg. A jak w waszych miastach jest ze śniegiem, bo u nas to jest po prostu masakra, masakra, drogi białe. Ludzie, widzę, teraz coś tam trochę odśnieżałem, ale prawdopodobnie jutro ma jeszcze dowalić tyle samo śniegu, ile jest teraz. Więc tego śniegu naprawdę będzie gdzieś po kolana, jak dalej faktycznie sypnie tym śniegiem, bo teraz już jest na wysokość łydki.